Dziś pokażę Ci, jak zrobić pyszną rybę zapiekaną z warzywami. Wszystkie składniki i dokładne ilości znajdziesz w opisie pod filmem. Jeśli lubisz takie proste i szybkie przepisy, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych przepisów. Na początku kroimy jasną część pora w plastry. Cukinię ścieramy na tarce o dużych oczkach. Na tarce o dużych oczkach ścieramy również marchew. Ugotowane ziemniaki kroimy w plastry około półcentymetrowe. Na patelni rozgrzewamy odrobinę oleju i wrzucamy pora, cukinię i marchew. Wszystko krótko podsmażamy, często mieszając, żeby warzywa lekko zmiękły. Na koniec doprawiamy solą i czarnym pieprzem. Na dnie posmarowanego olejem naczynia żaroodpornego układamy plastry ziemniaków. Na ziemniakach równomiernie rozprowadzamy podsmażone warzywa. Na warzywach umieszczamy filety rybne. Na końcu przygotowujemy sos. Do miski wlewamy śmietanę, dodajemy przyprawę do ryb i wszystko dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną śmietaną polewamy rybę i pieczemy w piekarniku w stu osiemdziesięciu stopniach około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Po upieczeniu zapiekankę posypujemy świeżym koperkiem. Smacznego!